Witam wszystkich. Dzisiejszą kartą dnia jest czwórka buław. I o czym ona nam mówi? Że przede wszystkim cieszcie się dotychczasowymi sukcesami, dajcie sobie prawo do odpoczynku po wytężonej pracy, ale pamiętajcie, żeby na tym nie poprzestawiać. Każdemu z Was potrzebna jest zarówno praca, jak i odpoczynek. I najlepiej, aby te dwie aktywności się przeplatały i uzupełniały. Niech sukces będzie motywacją do dalszej pracy. Także świętujcie się i cieszcie, ale potem zabierajcie się do realizacji kolejnych planów. W miłości będzie to wesoły dzień, który możecie spędzić we dwoje lub w gronie przyjaciół. Single wykonały bardzo sporą pracę nad własnym rozwojem i są gotowe, aby wkroczyć w nowy związek, który będzie się świetnie układał. W pracy natomiast podjęte działania będą miały dobre rezultaty. Możecie w tym dniu otrzymać dobrą ofertę pracy, niektórzy nawet awans, nawiązać dobre kontakty biznesowe, czy cieszyć się zdanym egzaminem. Jeżeli chodzi o sprawy zdrowotne, to pamiętajcie, żeby dzisiaj poprzebywać na świeżym powietrzu i po prostu odpocznijcie. Pozdrawiam.